Sezonu trzeciego, rozdziału trzeciego, który zaczął się wczoraj. Zaraz będziemy kupować karnet. Ogólnie fajny sezon. Coś tam odkryłem, bo wczoraj tam grałem trochę. No. Więc co, kupujemy karnet. Nawet fajny Indiana Jones. Darth Vader też. Jestem fanem Star Wars, więc fajnie, mega. No i co, kupujemy karnet. Potwierdź zakup. Evi, Eevee, nie wiem, jak to się czyta, ale fajny skin, fajny. Dobra. Ostrza chyba kupię. Fajne. Jeszcze coś mogę kupić. Ekran wczytywania. Dobra. Ubieramy Eevee. Dobra. Idziemy grać solo. Fajny jest ten karnet, bo ogólnie tamten karnet w tamtym sezonie był taki średni. Ten jest fajny. Porobimy też jakieś zadania teraz. Dawno nie nagrywałem, ale no szkoła, chodziłem na dwór. Grałem mało, bo ogólnie byłem na dworze dużo. Teraz postaram się częściej nagrywać. I z Lego, i z Fortnite'a. Albo też innych gier, jakbyście chcieli. Lecimy. Dobra, polecę. Jakieś zadanie mam. Odwiedź luźny las. Dobra, lecimy tutaj.
W ogóle podobna jest ta mapa jak... Znaczy, to jest podobne jak do sezonu 7 rozdziału 2, bo wtedy też tak było fioletowo i w ogóle tak wakacyjnie wtedy to było lato, też się chyba zaczynało w czerwcu ten sezon. No. Ciekawe bronie, ta nowa snajperka jest też fajna. Pompa też jest git. Dobra, skrzynka. Kurde. Macy. O, ale to wywala fajnie. Co to w ogóle jest? To. Bo nie wiem w sumie. U, no, snajperka. Dobra, idziemy odwiedzać nowe tereny. Okej. O, kto mnie strzela. Gdzie on jest? A, tam. Dostał. Leży. Dobra. W ogóle event też był kozacki. Trwał krótko, ale no fajny był, mega. Ten robot. Ty, statek. Karabin. U, pompa fioletowa, ale ja wolę tą. Snajpa.
O, fioletowy kruk. Nie, nie może mi uciec. Zaraz zobaczymy, co tam ma. Karabin nowy. Weźmiemy. Coś jeszcze tutaj jest. Świetliki. Może coś złowimy. Dobra, lecimy stąd. Badać nowe tereny. Co to jest za hala? Bo ja nie pamiętam. Ona była wcześniej, czy ją teraz dodali? Chyba ją dodali, nie? Sunięty skład. Ej. Jakby co, są dźwięki wiertarki albo młotka, bo jest remont w garażu. U mnie, w domu. Rekin. Okej. Jest tu coś ciekawego, skrzynka. Dzik. O kurde, strefa idzie. Tam się strzelają gdzieś.
Nie widzę nikogo. O, tam ktoś był. Bananek lodowy. Kurde, bym go trafił. A nie mam leczenia. Fontanny. Dobra, bierzemy samochód i lecimy. O, bananek. Dobra, walić go. To on mnie zaraz zabije, wysadzimy samochód. Ty, burza! Przywrócili burzę znowu. Bo w sezonie drugim nie było burz. Pokrzywione wieże właśnie są odbudowywane. Były zniszczone po bombardowaniach. Bandaże przydadzą się. O kurde, już strzelają. Naprawdę musiałem wjechać w to auto. Dobra, płyniemy autem. Chyba pompa. Dobra, biorę. Kolega. Dostał drzewem. Dobra, przeszczeliwuję mu koła. On jest w tych krzakach chyba.
Albo nie. Gdzie jest ten typ? Kurde. Zniknął. Właśnie do mnie ktoś nawala ze snajperki. O, wilk. Cool to się jeździ na wilkach. To muszę je oswoić najpierw. Trzeba wziąć mięso. Chyba. O, wilk. Wilku, chodź tutaj. A nie, to dzik. Nie ma wilka. A to weźmiemy te mięso jako leczenie. Dobra. Gdzie są jakieś typy? Chcę się bić, bo nudno. Tu nikogo nie ma. Tam też nie. Idziemy szukać ludzi. To, co to za głaz? Też, co to jest? Drzewo? Takie krzywe drzewo. Kurde.
10 osób. Nie, 8. No, 8 teraz. Tam to rekin skacze. Ty, typ. Kurde, ja nie umiem celować ze snajperki. Nie, no ja nie mam cela jakiegoś. O, leży. U, pompa. Złota. Kurde, uciekają, bo mnie zaraz zeżre rekin. Uuu. Dobra, uciekliśmy mu. Mam mało HP, ale idzie strefa. 5 osób. Okej. Kolejny kruk. 3 osoby. Zajmujemy strategiczną pozycję, jaką jest ta góra. Bo tutaj wszystko widzimy. I jak ktoś tu będzie chciał wejść, albo nawet z dołu będziemy go nawalać. To jest bardzo dobra pozycja. Dobra, budujemy się. 2 osoby zostały. Ja, znaczy 3 osoby razem ze mną. Ja, jakieś 2 typy. Tam leci zrzut.
Boję się, że jak będę się tak wychylał... O, ty! To dostanę snajpę. Kurde. Myślałem, że go trafię. O, dostał. Ja zawsze walę w sosny, jak są obok typa. O kurde, wiedziałem, że dostanę snajpę. Mam szczęście, że miałem całe HP, bo tak, ten zginął. Ja miałem 11 HP mi zostało, nie? Jak ja bym miał trochę mniej, to leżę. Teraz, jak mnie trafi, nie żyję. Dobra. Ej, zostałem ja i jeden typ jakiś. Tylko najgorsze jest to, że ja nie wiem, gdzie on jest. A on wie, gdzie ja jestem. Bo jestem widoczny z każdej strony, nie? O, widzę go. Tam jest. Dostał. Kurde, mam snajpę, muszę uważać. Bo może być niebezpiecznie. Ale tam wiercą, ja nie mogę. Kurde. Nie, dobra, nie robię okna, bo mnie zaraz strzeli przez to okno. Wychodzę. Gdzie on jest? Jesteśmy na krańcu strefy. Dobra, on musiał stamtąd iść. Bo tam strefa idzie. Czyli on jest gdzieś na dole, tam. O, tam jest. Dobra, biorę cegłę.
Pokaż się, kolego. Kurde, będę musiał iść do strefy. Zaraz. Mięcho. Dobra, schodzimy. Musimy na niego iść. O, tam jest. Kurde, myślałem, jak się wystraszyłem, nie? Ło! To mnie trafił. Nie mogę tak spamić, bo mi nie wystarczy tych pocisków. No, wychyl. O, abym mu trafił teraz. Ale się sram. Wychyl, wychyl. Dawaj. Kurde. Ło! Ej, spokojnie, spokojnie, co? Nie wiem go trafić. O kurde, już. Jest! Wygrałem! No, pierwszy win w sezonie. No i na live jeszcze. Pięknie. Tańczymy. Dobra. Była zacięta walka. Tyle powiem. Nieźle.
Wiadomość. O, gwiazdki. Uuu, jaka lotnia. Fajna, dobra, wyposaż. Fajna ta lotnia. Parasolka bardziej. Dobra, karnet. Weźmiemy fałdolce. No i to chyba było na tyle, bo no długo to już trochę trwało ten live. No a nie chcę was zanudzać, więc elo.